Leeds United ma taki bardzo specyficzny sposób funkcjonowania. Znaczy polega on generalnie na tym, żeby dopaść rywala i cały czas go gonić. I oni są w stanie biegać po boisku nawet jeden na jednego. Jest taka statystyka, która pokazuje, w jaki sposób zespoły grają w pressingu, więc na 20 piłkarzy po tych dwóch pierwszych meczach, na 20 najlepszych piłkarzy zakładających pressing na rywala, 5 to są gracze Leeds, a na czele tej klasyfikacji jest Mateusz Klich, także to jest postać wyjątkowa. Bielsa uważa go za jednego ze swoich najważniejszych żołnierzy i już mówię dlaczego, bo on to też potrafił wytłumaczyć, bo mówi, że w zasadzie nie jest w stanie znaleźć piłkarza o takiej charakterystyce jak Mateusz Klich i drugiego takiego piłkarza, który potrafi bronić tak jak jego defensywny pomocnik Kalvin Phillips i potrafi atakować tak jak jego ofensywny pomocnik Pablo Hernandez. Oczywiście w ostatnim spotkaniu akurat Pablo nie zagrał w składzie, zagrał Rodrigo, ale generalnie chodzi o to, że on potrafi z jednej strony świetnie bronić, a z drugiej strony potrafi świetnie atakować.